Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Arkadiusz Habrzyk, Szkoła Marketingu, czyli marketer w branży beauty, wellness, health. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć i przedstawić Ci trzy marketingowe, proste do wdrożenia zadania, które pomogą Ci automatycznie pozyskiwać nowych klientów poprzez działanie na facebookowym fanpage'u. Tak więc w dzisiejszym odcinku mocno poruszymy kwestie związane z fanpage'em na Facebooku. Jeśli jesteś fryzjerem, prowadzisz swój salon fryzjerski, prowadzisz swój salon piękności, prowadzisz studio stylizacji paznokci, rzęs, bądź też jest to gabinet kosmetologii estetycznej, medycyny estetycznej, bądź placówce o podobnej specyfikacji, ten odcinek jest dla Ciebie, ponieważ jest to wiedza, która jest z doświadczenia już przetestowana i wdrożona i wiem, co przynosi rezultaty. Tak więc jeśli chcesz to odwzorować na przykładzie Twojego salonu, na przykładzie Twojego gabinetu, to zapraszam do oglądania. Tak więc bez zbędnego przedłużania przejdziemy do trzech marketingowych porad, które pomogą Ci zyskać, pozyskać nowych klientów, a co jednocześnie przyczyni się do zwiększenia dochodów Twojego salonu bądź też gabinetu. Zaczynamy. Wskazówka numer 1 to zadbaj o swój facebookowy fanpage. Co mam na myśli? Facebook to jest potęga, jeśli chodzi o dostępne możliwości pozyskiwania nowych klientów. Przykładowo, gdy jesteś specjalistką, specjalistą w swojej dziedzinie, w swoim fachu, znasz się na tym, co robisz, robisz to dobrze, to Facebook tak naprawdę jest idealnym miejscem, gdzie możesz to wykorzystać na pewnego rodzaju wizytówkę efektów Twojej pracy. Czyli przykładowo, gdy dana osoba wejdzie na nasz profil, profil naszego salonu, gabinetu i zobaczy tam efekty naszej pracy, a przecież gdy jesteśmy specjalistami, gdy robimy naszą pracę dobrze, jest to wysokiej jakości, to prawdopodobnie potencjalny klient będzie zadowolony z tego, co zobaczy na własne oczy. I nie ma nic lepszego niż publikowanie i pokazywanie efektów swojej pracy, efektów, które udało się uzyskać u naszych klientów, dotychczasowych klientów. Dzięki temu budujemy pewnego rodzaju maszynę rozpędową, która pomaga nam automatycznie rozbudowywać aktualną listę klientów o nowe kontakty. Zadziała tutaj i marketing szeptany, jak również marketing internetowy, uzyskując to poprzez działanie na fanpage'u, prawidłowe działanie na fanpage'u. Tak więc to naprawdę kluczowe, by pokazywać tego typu efekty, gdyż taka osoba, gdy to zobaczy, gdy zobaczy i spodobają się jej efekty tego, jak to wszystko u nas wygląda, jak to wygląda tak jakby od zaplecza, to od razu zbudujemy sobie większą wiarygodność u takiej osoby. Ta osoba nam zaufa. I nawet w przypadku, gdy ta osoba nie skorzysta od razu z naszych usług, to w sytuacji, gdy dojdzie do wniosku, że jednak musi to zrobić, to zgłosi się do nas, ponieważ to u nas zobaczyła efekty, a nie zwykłe oferty sprzedażowe, które nagminnie są wrzucane poprzez tego typu salony, gabinety z Twojej branży. Oferty nie są złe, jednakże nie możemy z nimi przesadzać. Nie może opierać się cały fanpage o same oferty sprzedażowe, ponieważ to jest po prostu nieskuteczne i w social media nie chodzi o bezpośrednią sprzedaż, a sprzedaż, która będzie oparta na content marketingu i zaraz krok po kroku wyjaśnię Ci, czym jest taki content marketing i jak prowadzić go skutecznie w Twoim salonie, w Twoim gabinecie. Jednakże wracając do facebookowego fanpage'u, to przede wszystkim zwróć uwagę na cztery najważniejsze podstawowe elementy, jeśli chodzi o Twój fanpage. Pierwszym elementem będzie zdjęcie profilowe. Jest ono bardzo, bardzo istotne, ponieważ to zdjęcie profilowe w dużym stopniu wpłynie na przyciągnięcie uwagi Twojego potencjalnego klienta. Tak więc jasno musi ono określać to, czym się zajmujemy, dzięki czemu ułatwiamy drogę potencjalnemu klientowi do tego, by kliknął i przeszedł do naszej strony facebookowej. Tak więc zadbaj o swoje zdjęcie profilowe. Co to może być? To może być albo logo naszej firmy, albo zdjęcie właściciela, właścicielki. I jest to również bardzo fajne posunięcie, ponieważ automatycznie dzięki temu budujemy sobie wysoki wizerunek, wysoką markę osobistą, dobrą markę osobistą, dzięki czemu też to przyczyni się do pewnego rodzaju zwiększenia wiarygodności wykonywanych usług w naszym gabinecie. Tak więc również można też do tego w ten sposób podejść. Kolejnym elementem to nazwa użytkownika. Jest to tak samo ważny element, jeśli chodzi o przyciągnięcie uwagi, znalezienie naszego fanpage'a, jak zdjęcie profilowe. Tak więc jest to ten model przyciągnięcia pierwszej uwagi u potencjalnej osoby, która mogłaby skorzystać z naszych usług. I tutaj przeważnie wygląda to w ten sposób, że jest to nazwa, rodzaj usługi wykonywanego zawodu plus dodatkowo dodane miasto. Tylko nie mylcie teraz główną nazwę waszej strony na Facebooku do nazwy użytkownika. Nazwa użytkownika to ta druga nazwa, którą tam wpisujecie pod nazwą główną po małpie, czyli małpa na przykład klinika Warszawa. Daję tylko prosty przykład, który teraz miałem gdzieś w głowie, tak żeby mniej więcej zobrazować Wam, jak to może wyglądać. Może to być fryzjer mobilny Warszawa. To wszystko tutaj tak naprawdę zależy od specyfikacji dokładnie Waszej branży oraz Waszego miasta. Tak więc możecie sobie to przeanalizować i wymyślić dokładną nazwę, która będzie pasowała do Twojego salonu, do Twojego gabinetu.
Kolejną ważną rzeczą, jeśli chodzi o facebookowy fanpage, będzie zdjęcie w tle. Dlaczego? Ponieważ gdy już w odpowiedni sposób przyciągnęliśmy uwagę odbiorców do kliknięcia na nasz fanpage, to teraz musimy przytrzymać tę uwagę. Przyciągnęliśmy osoby, teraz zajmujemy się na przytrzymaniu uwagi. Jak możemy to zrobić? No nie ma co ukrywać, że pierwsze co widzi osoba po wejściu na nasz fanpage to zdjęcie w tle. Czyli to duże poziome zdjęcie, które mniej więcej jest na środku ekranu, gdy odpalimy sobie nasz fanpage. Co na takim zdjęciu musi być? No przede wszystkim musi to być dobrej jakości zdjęcie. Muszą być podstawowe informacje bądź też elementy, które jednoznacznie wskazują to, czym się zajmujemy, gdzie się tym zajmujemy oraz również warto dodać tam jakiś kontakt. Również numer telefonu tutaj świetnie się sprawdzi, by ułatwić maksymalnie kontakt potencjalnej osobie z naszą firmą, z naszym salonem. Kolejnym istotnym elementem jest opis. Facebook umożliwia nam dodanie pewnego rodzaju opisu. Jest to taka mini wizytówka, która znajduje się tuż zaraz pod zdjęciem w tle, po prawej stronie. Jest to opis naszej firmy, naszego salonu, naszego gabinetu. Dzięki czemu w kilku, kilkunastu zdaniach możemy tam również dodawać pewnego rodzaju zdjęcia. Możemy określić, jak działamy, czym się wyróżniamy, gdzie nas można znaleźć, jakie zabiegi świadczymy. Czyli wszystko pokazujemy, ukazujemy w jednym miejscu klientowi, dzięki czemu on to doceni z całą pewnością, ponieważ nie będzie musiał szukać z jednej strony na drugą stronę wszystkich informacji związanych z Twoją specyfikacją, Twojego salonu, Twojego gabinetu. Wskazówka numer 2. Buduj wizerunek eksperta. Jest to bardzo mocno powiązana wskazówka z wskazówką numer 1, ponieważ w wskazówce numer 1 zadbaliśmy o pewnego rodzaju podstawy związane z Twoim fanpage'em. Jednak teraz przecież musi coś się na tym fanpage'u publikować i już mówię Ci, co to może być, co jest skuteczne aktualnie na Facebooku. Wspominałem już, że nie warto wrzucać ofert. Jak najbardziej to podtrzymuję. Można wrzucać oferty, ale nie może to być więcej niż 30% naszego ogółu działań na fanpage'u. Tak więc oferty są ok, ale nie w dużych ilościach. W zdrowych proporcjach jak najbardziej możesz ich używać. Jednakże pozostała większość to zdecydowanie powinna być ciekawa wiedza oraz przedstawianie, tak jak już też wspominałem, efektów pracy. Dlaczego? Ponieważ musimy publikować coś, co jest ważne, co jest wartościowe dla naszych odbiorców, a nie dla nas samych.
Tak więc my czasami uważając, że wrzucamy ofertę i tutaj jakaś promocja duża na konkretny zabieg, pozyskamy nowych klientów. To jest oczywiście nieprawdą, ponieważ w jakim stopniu mamy pozyskać nowych klientów, skoro oni tak naprawdę nawet tego komunikatu nie zauważą. Tak więc to może tylko domykać pewnego rodzaju klientów, którzy są zdecydowani na naszą usługę, plus dajemy na przykład duży rabat takiej osobie. Tak więc jest to tak naprawdę niekorzystne i moglibyśmy dużo więcej wyciągnąć w sytuacji, w której dodawalibyśmy treści, które będą angażować naszych odbiorców, dzięki czemu odbiorców przekierujemy na naszych klientów. Ponieważ pamiętajcie, to nie ilość waszych odbiorców, waszych fanów, waszych obserwujących ma znaczenie, a ilość waszych klientów, ponieważ to oni pomagają wam utrzymywać wasz biznes, wasz salon. Tak więc nie skupiamy się też na ilości, a na jakości. Już mówię, jakie to mogą być posty, jakiego typu. Wartościowe dla odbiorców. Co może być wartościowe dla odbiorców? W waszej branży, tak jak już wspominałem, najczęściej będą to efekty przed po. Super się to sprawdza. Jednakże również warto postawić na formę wideo. Pokazujcie również efekty przed po, jeśli chodzi o format wideo. Jest to dużo ciekawsze i buduje większą rozpoznawalność, ponieważ wideo przez wszelkiego rodzaju algorytmy jest lepiej traktowane od zwykłego zdjęcia z opisem. Tak więc naprawdę warto korzystać z tego formatu. Plus osoby, które oglądają wideo, widzą w tym większą autentyczność i myślę, że w tym punkcie jak najbardziej się ze mną zgodzisz. Dodatkowo publikuj artykuły, posty, tematy, które mogą zaciekawić Twoich odbiorców bądź pomóc im w rozwiązaniu jakichś problemów. Przykładowo, gdy jesteśmy fryzjerami, przekażmy kilka wskazówek na wrzesień, gdy jest jeszcze ciepło, albo jak regenerować włosy po okresie letnim, ponieważ są to tematy, które interesują osoby. Podzielmy się za darmo pewnego rodzaju wskazówkami, dzięki czemu nasi odbiorcy to docenią. Kolejnym aspektem jest to, by odpowiadać na ich pytania. Najprostszą metodą publikowania treści i wymyślania nowych pomysłów, jeśli chodzi o nasze posty, jest odpowiedź na pytania naszych klientów. Zbierzmy sobie 10 najczęstszych pytań od naszych dotychczasowych klientów i teraz mamy 10 pomysłów na posty, czyli jeden post to jedna odpowiedź na konkretne pytanie. Uwierzcie mi, że gdy zastanowimy się, to bardzo często te pytania się powtarzają, tak więc te najbardziej powtarzalne złóżmy sobie w całość i dodawajmy tego typu posty i mamy 10 pomysłów na posty. Trzecia wskazówka to jedna z ważniejszych wskazówek, jeśli chodzi o pozyskiwanie nowej sieci klientów.
Wykorzystaj moc płatnej reklamy Facebook Ads. Nie ma co ukrywać, że dwa pierwsze punkty to pewnego rodzaju podstawa. To po prostu musi być zachowane, jeśli zależy Ci na pozyskiwaniu dużej ilości klientów, a nie 5 kontaktów co miesiąc. Jednakże, gdy tak naprawdę zależy Ci na większym, szybszym zapełnieniu swojego grafiku, to zdecydowanie musisz wykorzystać potencjał płatnej reklamy Facebook Ads. Tyle, że to bardzo często charakteryzowane jest dodatkowym wydatkiem, albo ostatnio klientka porównała to do swojego szkolenia z zakresu doszkalania się w swojej dziedzinie. I po części się nie zgodzę. Oczywiście szkolenie też jest pewnego rodzaju inwestycją, jednakże dużo ważniejszą inwestycją, jeśli chodzi o aspekt pozyskiwania klientów do swojego salonu, biznesu lokalnego, jest charakter reklamy. Ponieważ jak możemy dotrzeć do swoich klientów, do większej grupy odbiorców, jak nie marketingiem? A marketing online na ten moment jest, tak jak już wspominałem, najlepszą formą reklamy w branży beauty, wellness, health. Tak więc nie należy tego charakteryzować jako wydatek, a jako inwestycję, która nie zwróci się na zero. Ona się zwróci kilkukrotnie i trzeba być tego przekonanym. Jeśli chodzi o marketing online Facebook Ads, to przeważnie kampania zwraca się 3, czasami nawet 8-krotnie. Tak więc nie należy to do chyba żadnego rodzaju wydatków. Jednakże jeśli chodzi o kolejne fakty, dlaczego warto to zrobić, to wyobraźmy sobie, że wrzucamy wysokiej jakości artykuły, tak jak wspominałem w wskazówce numer 2. I owszem, nasi odbiorcy, którzy nas już śledzą, będą z tego zadowoleni. Jednakże, gdy chcemy pokazać się większej grupie odbiorców, by zobaczyli również tą wskazówkę, która świetnie zadziała na pozyskiwanie nowych kontaktów, nowych odbiorców, to musimy skorzystać z płatnych reklam, ponieważ dzięki temu wyświetlimy się osobom, które tak naprawdę jeszcze nas nie znają. Dzięki czemu w łatwy sposób będziemy budować swoją lokalną rozpoznawalność. I właśnie w sytuacji, gdy prowadzimy biznes o charakterze lokalnym, świetnie się to sprawdza, ponieważ w bardzo tani i skuteczny sposób możemy zbudować lokalną rozpoznawalność, tak jak już powiedziałem. Możemy to zrobić poprzez płatne reklamy Facebook Ads. Możemy sponsorować swoje wideo, możemy sponsorować swoje artykuły tematyczne, coś, co będzie mogło zainteresować potencjalnych klientów. Ważna uwaga, nie promujcie swoich postów. Promowanie postów to zupełnie inna bajka, to inny schemat reklamowania się. Nie bezsensowny schemat reklamowania się. Już wiele osób zgłosiło się do mnie, mówiąc, że nie ma efektów, a wydaje od 500 do nawet 1000 zł na promowanie postów. Promowanie postów jest nieskuteczne, a z pewnością kilka razy mniej skuteczne w sytuacji, gdybyśmy skorzystali z płatnych reklam Poprzez Facebook Manager Reklam. Dlaczego? Ponieważ to tam możemy dobrać odpowiedni cel marketingowy, czyli to tam wybieram, czy chcę, by moi klienci docierali do mnie poprzez Messenger, czy chcę przekierowywać klientów na witrynę, czyli robię ruch w mojej witrynie, gdzie przykładowo systemem rezerwacji online na wizyty zapisują się moi klienci, czy przykładowo chociażby to, że tam mogę wytargetować konkretną grupę odbiorców, która jest zawężona o przykładowo zainteresowania, dane demograficzne, tak więc docieram jednym odpowiednim komunikatem reklamowym do konkretnej grupy docelowej. Tak więc w zupełnie innym komunikatem pojawię się dla 20-latki, a w zupełnie innym komunikatem reklamowym będę docierał do 40-latki, jeśli chodzi o różnego rodzaju zabiegi, ponieważ każda z tych osób jest inna i potrzebuje innego podejścia, innej wiedzy, innych wskazówek, dzięki czemu bardziej jedna z tych grup utożsamia się z tą jedną konkretną reklamą, do której kieruje taki komunikat. Więc to jest tutaj dużym, dużym plusem i też wspomnę, że Facebook Manager Reklam to na ten moment jedno z lepszych narzędzi, które umożliwia tak dokładne targetowanie grupy swoich odbiorców. Tak więc naprawdę jest to coś, z czego po prostu należy korzystać, ponieważ z roku na rok reklama na Facebooku będzie coraz droższa. Tak więc wykorzystajmy potencjał reklamowy Facebook Ads w 2019, by nie było za późno, zanim zacznie to robić każdy w Twojej branży skutecznie. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli ten materiał Ci się spodobał, zapraszam Cię do innych social mediów. Wszystko znajdziesz w opisie. Mój Instagram, mój Facebook, gdzie codziennie publikuję dużo darmowych pigułek wiedzowych, treści również związanych z marketingiem w Twojej branży. Jeszcze raz bardzo mocno dziękuję za uwagę. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową Arkadiusz Habrzyk, gdzie znajdziesz mojego bloga, również z wiedzą dotyczącą marketingu. I widzimy się w kolejnym materiale wideo. Dzięki i do usłyszenia.